Dzień dobry. Dzisiejszym gościem będzie osoba, o której bardzo dużo mógłbym powiedzieć i mówić. Postaram się streścić w kilku zdaniach, kim jest Piotr Gotowicki, z którym będę miał przyjemność chwilę porozmawiać i mam nadzieję, że Państwo dowiecie się bardzo dużo ciekawych, interesujących rzeczy, które Piotr ma do przekazania. Piotra znam od kilkunastu dobrych lat. Poznaliśmy się kilkanaście lat temu, jak Piotr jeszcze prowadził biznesy tradycyjne. Poznaliśmy się na takim etapie, gdzie Piotr rezygnował z biznesów tradycyjnych, a zaczął zajmować się biznesem sieciowym, dokładnie firmą MonaVie. Przez kilka lat współpracowaliśmy razem, później nasze drogi na chwilę się gdzieś rozeszły. Natomiast w ostatnim czasie nawiązaliśmy na nowo współpracę, dlatego że bacznie przyglądałem się temu, co Piotr robi cały czas. Byliśmy w stałym kontakcie i w okresie pandemii, z tego co wiem, a myślę, że Piotr powie więcej na ten temat, biznes eksploatował. Nieraz rozmawiałem z Piotrem i Piotr powiedział, że nigdy na tym etapie nigdy nie wróci do biznesu tradycyjnego, albo może inaczej, może nie tyle, że nie wróci, co różnice między biznesem tradycyjnym a biznesem sieciowym są tak duże na korzyść biznesu sieciowego, że tutaj można bardzo dużo na ten temat mówić. Ale jak powiedziałem na początku, mógłbym bardzo dużo mówić na ten temat, a przejdźmy do sedna. Poprosiłem Piotra, żeby powiedział o pewnych sprawach. Dlaczego? Dlatego, że ostatnio na moim blogu zamieściłem jeden wpis związany z tym, jak robić biznes sieciowy, w jaki sposób, jak robić go, jak zarabiać. I mam przyjemność oddać głos Piotrowi Gotowickiemu, międzynarodowemu dyrektorowi klubu duolife, wieloletniemu praktykowi w biznesie sieciowym. Piotrze, dzień dobry.
Witaj, Mirku, z czystą przyjemnością opowiem, podzielę się swoim doświadczeniem, bo one już jest naprawdę długie. Już trochę czuję się takim weteranem tego rynku, dlatego że od 2009 roku praktykuję, a biorąc pod uwagę, że to nagranie jest akurat robione w 2023 w kwietniu, no to mam już za sobą 14 lat. Tak? I te 14 lat jeszcze współpracy w różnych firmach i w różnym modelu, tak? Bo to jest bardzo ważne, że jakby model dzisiaj współpracy z firmami MLM się bardzo mocno zmienił. Tak jak kiedyś jeszcze, ja w 2009 roku uczyłem się z książek Erika Worre czy Don Faila, to były takie jakby takie żelazne zasady, że jak zaczynasz network, to musisz te książki poznać. To sporo się zmieniło pod względem systemu pracy, bo jak się kiedyś pracowało, tak? Brało się, robiło się listę, Czyli wpisywałeś z telefonu komórkowego listę znajomych, no i po kolei każdego obdzwaniałeś po to, by z nim się umówić na spotkanie, spotykałeś się z nim i robiłeś mu prezentację. A więc już na samym początku był pewien problem związany z tym, że jeszcze się spotkasz ze znajomymi, ale jak zrobić prezentację, tak? W związku z tym uczyliśmy się, jak się robi prezentację, więc były różne prezentacje w PowerPoincie i tak dalej. I no nie było to proste, tak? Nie było to proste, już nie mówiąc o tym, że to było cholernie niewydajne. No bo jak się spotykasz z człowiekiem, no nie zawsze on jest zainteresowany. Ja pamiętam, jak klepałem tę prezentację, to prezentacja trwała godzinę, czasami półtorej godziny. Były takie rekordy, że się zrobiło w ciągu dnia 8 prezentacji. Ja po prostu byłem wyczerpany, tak? Już nie mówiąc o tym, że spotkania wymagały przemieszczania się, a w związku z tym robiło się po 40, 50, nawet 60 tysięcy kilometrów rocznie. Ja policzyłem, że ja spędziłem w jednym roku 2 miesiące w samochodzie. To wyobraź sobie, 2 miesiące w samochodzie. Znaczy, nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło, bo w tym czasie słuchałem sobie audiobooków, a w związku z tym zamieniłem swój samochód w Akademię na kółkach, a więc uczyłem się, jak robić ten biznes skutecznie. No i oczywiście ta nauka nie poszła w las, bo dzięki temu, że słuchałem audiobooków w czasie dojazdu, byłem coraz bardziej w tym skuteczny i się rozwijałem. Ale faktycznie czułem, że spotykając się często z ludźmi, którzy mówią, ale wiesz, ja nie mam znajomych, albo mieszkam w małej miejscowości. Ja czułem, że oni są trochę bez szans, tak, bez szans i za bardzo na to nie umiałem odpowiedzieć, bo skąd mają ludzie wziąć pieniądze na podróżowanie? Skąd mają ludzie wziąć pieniądze na te wszystkie kawy, które trzeba było kupić w kawiarniach, bo głupio było siedzieć przy szklance wody? Tak naprawdę to był biznes wymagający. Dużo czasu, dużo pieniędzy na przemieszczanie. No i ta frustracja w momencie, kiedy się spotykasz z kimś, kto nie jest niczym zainteresowany. Tak, no, masz przewidziane na spotkanie 2 godziny, no bo bardzo często no, trzeba było je poukładać sobie w jakichś tam ramach czasowych i nagle po prostu albo ci spotkanie wypada, bo ktoś powiedział, że kot poślizgnął się na wycieraczce i złamał nogę, albo coś tam, takie różne bzdury, tak? No i mamy po prostu niestety, ale problem, bo marnujemy czas. No i przyszła pandemia. No najpierw trwoga, tak, co tu robić, koniec spotkań, biznes stanie i tak dalej. I okazało się, że dla mnie pandemia była najlepszym czasem w moim biznesie, bo uległem właśnie tak zwanej transformacji. Tak jak patrzyłem na różnych ludzi, którzy robili biznes online, ja zawsze się z tym nie zgadzałem. Ja się nie zgadzałem z biznesem online z jednej przyczyny, ponieważ narzędzia online są, albo przepraszam, były na tyle trudne, że jednostki stawały się ekspertami i faktycznie jednostki rekrutowały masę ludzi, a ja zawsze się z tym kłóciłem, bo powiedziałem, że to nie może być biznes MLM, bo tam nie ma duplikacji. Ja mówię, okej, dobra, zrobisz te strony, autorespondery, zrobisz te strony przechwytujące, landing page, już same terminy to już dla mnie była czarna magia i mówię, okej, no i zrekrutujesz człowieka i co dalej?
No, jeśli budujesz to konsumencko, czyli po prostu sprzedajesz, to w sumie nie ma żadnego znaczenia, jak budujesz ten biznes, bo chodzi o sprzedaż. Ale przecież my dobrze wiemy, że biznes MLM to nie jest biznes sprzedaży, tylko to jest biznes budowy sieci. To jest biznes, gdzie przekazuje się umiejętności, które się posiada, kolejnym osobom. No i teraz wyobraź sobie, stałeś się ekspertem, bo bardzo często główne poradniki online mówiły, stań się po prostu ekspertem, tak? Stań się ekspertem, bądź buduj swoją markę osobistą. To jest czarna magia dla większości ludzi, no bo niby każdy markę ma, ale mówimy o takiej marce, która przyciąga, a więc to trwa często latami. No i teraz stwórz cały system stron internetowych, reklamy, tych wszystkich narzędzi i zacznij rekrutować. No dobra, zacząłeś rekrutować, zrekrutowałeś pierwsze 10 osób i one się pytają ciebie, no o Mirku, no to dobra, to co dalej? Jak ja mam pracować? A ty mówisz mu, no bierzesz książkę Don Faili, robisz listę kontaktów i dzwonisz. No mówię, no ale moment, skoro ja mam tak robić, to dlaczego ty robisz inaczej, tak? A więc ja czułem, że jest to hipokryzja, że tak nie buduje się biznesu. I cały czas chodziło mi po głowie, co zrobić, aby połączyć właśnie potęgę online z tym tradycyjnym modelem offline'owym. No i tutaj akurat moja jakby już początki były już w 2009 roku, bo już pierwsze takie listy online powstały, ale ten projekt rozbudowaliśmy razem z fachowcem od IT, razem z fachowcem od grafik i powstał przez lata pracy wypracowany Business Help System. Business Help System to jest właśnie platforma internetowa, która wyręcza przeciętną osobę w około 80% różnych czynności, które do tej pory musiała ta osoba robić samodzielnie. Czyli jak to wygląda? Chodzi o to, że każda osoba, która współpracuje, rozpoczyna współpracę ze mną, otrzymuje dostęp do platformy i pracuje na tych samych zasadach, na których ja pracuję. Nie korzystam z żadnego dodatkowego zewnętrznego narzędzia. Chodzi o to, że ja muszę, mówię, tak jak powiedziałem, nie mogę być hipokrytą, a więc muszę pokazać ludziom, że wszystko, co robię, jest do opanowania w bardzo krótki i szybki sposób, a przede wszystkim chodzi o to, żeby robić skuteczny marketing za pomocą właśnie narzędzi. No i co się okazało? Okazało się, że czas pandemii był właśnie takim czasem testów tych narzędzi, które były przez lata przygotowane, bo co ciekawe, przez około 10 lat cały czas tworzyłem tą platformę i jakby nigdy nie umiałem się nią przebić, no bo jednak ludzie woleli się spotkać, woleli pogadać i jak się okazało, że się nie mogli spotkać i dogadać, no to okazało się, że ja mam gotowe narzędzie. No więc odpaliliśmy to narzędzie i no troszeczkę takim niedowierzaniem, ale zaczęliśmy pracować. I co się okazało? Okazało się, że można, nie wychodząc z domu, można zadzwonić, bo to trzeba, tak? Zadzwonić do znajomego. Ja już za chwilę powiem, co trzeba zrobić, gdy nie ma się znajomych, ale no zadzwonić do znajomego Powiedzieć mu, słuchaj, cześć, oczywiście mamy odpowiednie reguły, mamy formy zapraszania. Myślę, że tajniki psychologii dzisiaj nie są specjalnie zbyt trudne, żeby wiedzieć, jak prawidłowa formuła, która jest bardzo wysoko skuteczna, powinna brzmieć i używa człowiek takiej formuły i dzwoni do znajomego właśnie po to, by go zachęcić do obejrzenia pewnych materiałów. No i teraz kolejną rzeczą, którą robi, to właśnie wysyła z systemu materiał, z którym może się nasz kandydat zapoznać, a w związku z tym oszczędzamy całą masę czasu wynikającego z dojazdów, z prezentowania, zresztą już nie trzeba się uczyć prezentowania i opowiadania, tylko można właśnie pokazać materiał filmowy, by potem przejść do tej właśnie takiej fazy, która też wymaga czasu i ona zawsze wymaga czasu, ale to jest właśnie ta faza follow-up. Mówię, ale jakby oszczędzamy lwią część czasu z tymi wszystkimi nieudanymi spotkaniami, gdzie kandydat nie jest niczym zainteresowany, więc nic nie ogląda. No i oczywiście spotykamy się też online na takich właśnie platformach jak Zoom. Zresztą co ciekawe, zobacz, Mirku, że jeszcze że Zoom jest starym narzędziem, tak? Zresztą był Skype i tak dalej, ale jakby konia z rzędem temu, żeby komuś powiedzieć, słuchaj, to weź tam spotkamy się na Zoomie. Że co, że jak, że na czym? A potem w telewizji podczas pandemii praktycznie my widzieliśmy ludzi w telewizji, którzy nie byli w studio, tylko byli u siebie w domach, którzy przez Zooma czy przez jakieś inne narzędzia robili spotkania. Co spowodowało, że jakby ludzie zapoznali się w sposób naturalny, że jest to normalna forma komunikacji. Bardzo ważna forma komunikacji, ponieważ my bardzo, bardzo mocno zwracamy uwagę na wizerunek i patrzymy, tak? Czyli słuchamy, ale widzimy. Większość ludzi, 80% jest wzrokowcami, a więc oni odbierają bodźce wzrokowe i one są wyżej niż bodźce słuchowe. Co oznacza, że prezentacja, którą kiedyś się przedstawiało za pomocą słów, nie była skuteczna. Dzisiaj prezentację robi się za pomocą obrazów. Specjalnie przygotowana prezentacja, która z dobrym przekazem trafia do właściwej osoby. No i teraz jaki jest tego efekt? Można w ciągu, nie wiem, jednej godziny wysłać prezentację do 10, 15, nawet 20 osób. Można, oczywiście też jest bardzo ważne, że mamy system, który monitoruje zachowanie naszego kandydata. Czyli w momencie, kiedy osoba obejrzy materiał, ten nasz kandydat, to my widzimy w systemie, że ktoś wszedł na serwer, to żeby to było jasne, to nie są programy jakieś śledzące, tylko tworzymy taki indywidualny link. I jeśli ktoś w ten link kliknął, a wiemy, komu go wysłaliśmy, to wiemy, co ta osoba robiła na naszym serwerze, tak? Czy przeglądała materiał, ile go przeglądała, czy przerwała przeglądanie i wtedy możemy przejść do procesu follow-up. I tutaj pojawia się taka jakby kolejna rzecz, którą wypracowaliśmy przez lata, tak? No, jak poprowadzić follow-up? No bo czym jest proces follow-up? Proces follow-up jest to proces rozbicia obiekcji, jest to proces odpowiedzenia na wątpliwości, proces zobaczenia, czy to są obiekcje, czy wymówki, a w związku z tym to jest proces wejścia w jakby stan wiadomości i świadomości tego drugiego człowieka, by odpowiedzieć na jego pytania i pozwolić mu podjąć jakąś tam decyzję. I dlatego też my pracujemy w tandemach. W tandemach, czyli każda osoba, która jest w naszej organizacji, ma przyznanego koordynatora, czyli taką osobę, która pomaga tej osobie przeprowadzić rozmowę z takim kandydatem. A to już właściwie tylko jeden krok do tego, żeby taką rozmowę sfinalizować, zaprosić nowego członka do zespołu, no, kandydata do zespołu, by on w ten sam sposób, czyli poprzez wejście w system, dostał instrukcję, jak należy to robić, by wykonał dokładnie te same czynności, no i mamy bardzo wysoki poziom po prostu duplikacji. I tutaj też od razu powiem, no bo a co jak lista się kończy? No właśnie od tego mamy Business Help System, który jest wyposażony również nie tylko w CRM, czyli profesjonalne narzędzie przechowujące dane na temat naszych kandydatów, by wiedzieć, z kim się rozmawiało, kiedy się rozmawiało, ale również mamy właśnie profesjonalne landing page, czyli właśnie takie strony przechwytujące, które no bardzo często są tworzone bardzo wysokimi nakładami intelektualnej wartości, grafik, no, programowania. To wszystko osoba dostaje w gratisie, jakby w tym systemie. No i teraz, jeżeli ta osoba czuje, że no nie ma za bardzo znajomych, nie ma do kogo się udać, no to faktycznie może opanować proste czynności polegające właśnie na reklamie. I to jest naprawdę bardzo proste, bo dzisiaj Facebook praktycznie każdej osobie oferuje możliwość założenia reklamy w bardzo prosty sposób, są samouczki i tak dalej. I on może po prostu taką stronę, landing page tam powiesić i co jest bardzo ważne, ta strona przechwytuje kontakty do jego listy kontaktów. No i w tym momencie proces jest ten sam, co przy tradycyjnym kontakcie, czyli trzeba zrobić follow-up, tak? Bo ta osoba coś tam obejrzała, a więc do tej osoby się odzywamy. Oczywiście w asyście koordynatora, a więc jakby to spowodowało, że ja już dzisiaj, jakby tak patrząc na to, co się w ogóle dzieje w networku, mówię, że to jest biznes, który mogę spokojnie robić do końca życia, bo on jest przewidywalny, policzalny, no i co najważniejsze, bezkosztowy, tak? Ja po prostu siedzę sobie u siebie w pokoiku i jedyne koszty, które ponoszę, to są koszty prądu, zasilania komputera, więc po prostu to jest bajka po prostu, tak? W porównaniu z tymi biznesami tradycyjnymi, które kiedyś miałem, to jest po prostu dzisiaj bajka.
Bardzo ciekawe rzeczy są te, o których mówisz. Natomiast jeżeli mógłbyś podać taką konkretne dane, bo powiedziałeś bardzo taką ważną rzecz, że w trakcie pandemii bardzo dużo się zmieniło, ten biznes wystartował. Czy mógłbyś tak porównać dane sprzed biznesu? Myślę, że to będzie interesujący temat, dane finansowe, czyli chodzi o obroty, o przyrost organizacji, a to, co wydarzyło się w trakcie pandemii i później już w momencie przejścia na więcej, na działalność przez internet, przez online.
Tak, myślę, że są tutaj bardzo fajne liczby są w ogóle. Ja uwielbiam liczby, bo ja analizuję i na przykład moje pierwsze 6 lat pracy, współpracy z MonaVie to był ten biznes, który ja zaczynałem i przez 6 lat zbudowałem organizację 8 tysięcy osób. I kolejne 6 lat dla mnie w duolife to była organizacja prawie 40 tysięcy osób. Także to jest no, te same 6 lat, tak? Te same 6 lat, a 5 razy więcej ludzi. Z czego to wynika? Wynika to przede wszystkim właśnie z tego, że no wiadomo, że umiejętności wzrosły, tak? W związku z tym świadomość, więc ja już nie przestałem eksperymentować, przestałem próbować. Ja już po prostu zacząłem robić to zawodowo. Ale ten moment właśnie pandemii spowodował, że pracując online, jakby czas się nam wydłużył. No bo de facto pracując online wyrzucamy czas dojazdu i wyrzucamy wszystkie spotkania, które były bez sensu, ponieważ osoba nie przyszła. No bo w naszym przypadku osoba w sumie nie kliknęła w link. Czyli ile czasu tracimy w momencie, kiedy osoba nie klika w link? To jest tylko kwestia wysłania linku. A ile czasu tracimy, kiedy dojeżdżamy na spotkanie i to spotkanie się nie odbywa albo kandydat jest niezainteresowany? A więc się nagle okazało, że bardzo zagęstniliśmy czas efektywnej pracy. To spowodowało, że okres pandemii był dla nas jakby skokiem razy dwa. Czyli wszystko, co zostało wcześniej wytworzone, było razy dwa. Zresztą, co jest ciekawe, ja jestem jakby taką trochę ofiarą kryzysu z 2009 roku, a teraz mamy kryzys. No i co z tego, że mamy kryzys? My nagrywamy to, ja teraz patrzę na 24 kwietnia, tak? Czyli a 16 kwietnia, czyli 8 dni temu, mieliśmy taki moment awansów i tylko w jednym dniu właśnie mieliśmy 75 awansów na takie różne stanowiska z zarobkami od tam, nie wiem, 1000, nie wiem, bo dobra, może trochę przesadziłem, nawet 400, bo to są tajemniejsze rangi, ale też mieliśmy awanse na zarobkami 5 tysięcy, 9 tysięcy złotych, 75 osób awansowało. Myślę, że w tym czasie, w ciągu tych 8 dni pozyskaliśmy około 200-250 osób do swojej organizacji, co byłoby wcześniej, pracując offline, po prostu niemożliwe, tak? A dzisiaj dzieje się tak, błyskawicznie. Zresztą wszystkie zamówienia są składane online. Ja nie uczestniczę w żadnym procesie składania zamówienia. Ja po prostu jakby To jest taki typowy outsourcing, czyli ceduję to na rzecz już firmy duolife, tak? Ja jestem tylko tego, żeby doprowadzić osobę do współpracy, do zakupu produktu, a jakby te wszystkie procesy odbywają się. To też ja często mówię, że ja nie mam ani jednego klienta. Ludzie mówią, jak to jest możliwe, w network marketingu nie masz klientów. Mówię, tak, no klient to jest wypadek przy pracy, tak? Klient to jest osoba, która nie chce podjąć współpracy, dlatego ja nie mam klientów, mam partnerów. Zresztą to też była też jedna z takich rzeczy, którą odkryłem w momencie, kiedy zaczynałem robić marketing, że w marketingu nie chodzi o klientów. Chodzi właśnie o budowanie sieci. I wtedy, kiedy zrozumiałem, że chodzi o budowanie sieci, to tak jak mówił Robert Kiyosaki, że ludzie biedni chodzą do pracy, ludzie bogaci budują sieci. Mówię, okej, chcę być bogaty, więc muszę budować sieć. Tak? No i od tego się zaczęło, zacząłem budować sieć i robię to coraz, można powiedzieć, bardziej skutecznie, a narzędzie właśnie Business Help System jest narzędziem, które w zdecydowany sposób przyspiesza cały ten proces. A więc tak, pandemia to był moment zwrotny w mojej karierze. Dzisiaj jesteśmy biznesem hybrydowym, a więc cenimy sobie relacje, ale budujemy ten biznes online i pieczętujemy go, spawamy właśnie spotkaniami offline. Mamy też różnego rodzaju właśnie kursy, mamy na przykład właśnie Speaker for More, czyli taki kurs przemówień publicznych. Co jest ciekawe, słuchaj Mirku, bo to też jest bardzo ważne, robimy szkolenia mniej więcej 10 razy tańsze niż są na rynku. Dlatego, że my nie zarabiamy na szkoleniach, nie jesteśmy firmą szkoleniową. Robimy szkolenia po to, by ludzie podnieśli swoje kwalifikacje, a poprzez obrót, który wygenerują dzięki tym kwalifikacjom, jakby nam się zwraca koszt związany ze szkoleniem.
Super, świetnie. Dziękuję Ci, Piotrze, za wszystkie bardzo, myślę, cenne wskazówki i uwagi. I mam nadzieję do zobaczenia wkrótce na kolejnej takiej krótkiej sesji. Sesja miała być 5-minutowa, troszeczkę się to przedłużyło, ale to są naprawdę bardzo ciekawe tematy. I wiedza tutaj Piotra, doświadczenie jest tak duże i tak ogromne, że słucha się tego wszystkiego, myślę, że z przyjemnością. I dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.
Mirku, cała przyjemność po mojej stronie. Jak będziesz kiedyś myślał o takim 24-godzinnym nagraniu, jeśli chodzi o network, to chętnie pomogę.
<laughs> Skończy się na 48 godzinach. Pozdrawiam. Dziękuję.
Miłego dnia, do usłyszenia.
Miłego dnia.